Patrzcie, jakie technologie. Tego jeszcze nie widzieliście.
Włoska precyzja. Włoska precyzja. Zobaczmy, co Kevin je na śniadanie. Tylko jeden kawałek pizzy?
Tak. Siema, dzisiaj wjeżdżamy na wysokość 1200 metrów nad poziomem morza. Zamieniliśmy się z Tomkiem dzisiaj rowerami. Ja jadę na Rampage'u 1.2, a Tomek na Fanticu XMF. Od samego dołu jedziemy na trybie Eco i zobaczymy później, jak wygląda stan baterii. Tam jest zamek w Arco, a tam śpimy.
A ty co tam robisz?
Plecak ubierałem. Dobra.
Ale masz świetne skarpetki, które mają niezłe trzymanie.
No, skarpetki trzymają się podłożenie buty. Cyk.
Poka, poka. Wow.
Tu wszystko kryje kieszenie, bo...
A, tu jeszcze lepszy niż ten mój, ten najnowszy.
No. Ja mam na kieszenie boczne. Normalnie to się przeciągało tu przez pasek biodrowy.
Tak?
No, patrz.
Ale czad.
Widzisz?
A może ja też mam takie coś, a nie obczaiłem?
Może.
No nie mam. Kevin wam pokaże teraz, jak się rozwija evoc na przestrzeni lat, bo ja mam plecak sprzed 3 lat bodajże, albo 4, a Kevin ma nóweczkę.
No to zacznijmy może od tego starszego. Wygląda to następująco. Tutaj z góry nic nie mamy. Z dołu jest też w sumie nie ma żadnej blokady. No i kieszenie boczne, których, o tu jest jedna, jest odsłonięta. A w moim nowszym, proszę pokazać, z góry jest takie paseczki, żeby ten pokrowiec nie spadł. Widać je?
Tak, ten haczyk, no.
No. I mam pokrowiec na kieszenie boczne z obydwu stron. Już wam pokazuję. To jest na gumeczce, ją trzeba było przeprowadzić przez ten pas biodrowy i nie ma szans, że to zleci czy coś, więc progresik. Oczywiście te plecaki znajdziecie, tego chyba już nie, ale ten plecak znajdziecie na naszej stronie internetowej 4bikepl.
Świetnie.
Zapraszam.
A czujesz się lepiej, że masz ten pokrowiec taki lepszy?
Czuję się lepiej, czuję się lepiej.
Dobrze. Okej.
Tomek, jak tam twój stan baterii?
90, o, nie wiem czy widać. 90% zostało, a tobie?
94.
A jesteśmy gdzieś na około 300 metrach, żeśmy się wznieśli na ten moment.
Jo, aż droga paruje. Powiedz, że trochę pada, bo pada.
No, nam trochę padało. Musieliśmy się schować na chwilę i poubierać.
Patrzcie, jakie szykowne.
No ale gold. Nawet ten pokrowiec masz pod siodełko.
Gold. No, no.
Pokaż siodełko.
Czekaj.
O. O.
Najłatwiejsza trasa kajakarska we Włoszech.
Dobra, to teraz test. Czy 50 newtków to mało? <laughs> Słuchajcie, poprawka, bo Kevin to nie robił na najmocniejszym trybie, tylko na najlżejszym. A twierdzi, że nawet da się to bez napędu.
Auto jedzie.
Dobra.
Na wyłączonym też się da. Ło.
O, na wyłączony też, bo ten rower jest tak lekki, że go poderwać nie jest problem.
No.
Dobra. Ciśniemy dalej.
Nie no serio, szczajcie temat. Tu jest jedna chata i widok jest taki. No niby jest tu jeszcze jedna, ale tu jest tylko dwie chatki tu są z takim widokiem. Przecież to jest idealne miejsce. Czekajcie, podjadę chwilę i wam pokażę. No nie no, patrzcie, co tu się dzieje. No raj. No patrzcie, tutaj jest tarasik. Ja nie mogę. Mamy już prawie tysiaka. Jedziemy w ostrym deszczu. Ja już jestem cały mokry. Tomek jeszcze nie, bo ma lepszą kurteczkę. Pokaż, jaki jest warun. Jest następujący. No, dzisiaj jest prawdziwy test roweru.
No.
W każdym warunku. Śniegu brakuje. Pozdrawiam. Montevelo, widzowie, Montevelo.
O, mogliśmy wziąć naszą wlepę forbajkową.
Bardzo by była wyróżniająca się tutaj.
No. A tam jezioro. O. To trzeba zobaczyć. Ten dysk z Arco. I proszę bardzo. O, tam nasza jest wypyrka w ścianie. O, tam jechaliśmy pierwszy dzień. No.
Tak.
Uwaga, czas na sprawdzenie wysokości i stan baterii.
Wysokość.
963, ileś tam, bo cały czas skacze.
A.
Mój stan baterii to 78, a Tomek ma, pokaż, 67 z tego co dobrze widzę, więc jestem lepszy, pozdrawiam.
No. O, teraz skalę zmieniłem na tysiące. Mamy 1000 7000.
Grubo, patrzcie jaki widoczek. Ostatni raz i lecimy dalej. Passo Santa Barbara. 1170 metrów nad poziomem morza. Easy. Stan baterii?
57.
A ja 63, bo przełączyłem się na tryb średni i mnie trochę zżarło. Pozdrawiam. Jestem gdzieś, gdzie pada i jest bardzo zimno, a tak naprawdę to jesteśmy w Panone i naprawdę tu pada i jest bardzo zimno. Teraz jedziemy cały czas w dół i jest walka. A ze wszystkim w sumie. Podjazd był lepszy. Kochajcie podjazdy.
Ile masz baterii?
Ja mam 0 km na godzinę. 62.
A mi 56% zostało.
Dalej jestem lepszy, pozdrawiam. Przejechaliśmy już przez miasteczko i przełęcz Santa Barbara. 1200 metrów nad poziomem morza, coś koło tego. Pogoda jest piękna. Ubrałem kurtkę, bo tak, wcale nie piździ. Zimno znaczy się.
Ona chce z tobą zostać, Kevin.
Biorę ją. To jaka fajna.
Ona pójdzie z kotami, będzie mieszkać.
Patrz. Nie skacz w tą przepaść.
Ty, ale uważajmy, bo zobacz, co jest na drodze, ile ich jest. Zobaczcie, to są żabki.
Jesteśmy już prawie na miejscu, w sensie swoim miejscu, ale opłacało się walczyć dzisiaj o życie. Już wam pokazuję dlaczego.
Ogólnie nie mieszkamy w centrum Arco, które jest tam, tylko codziennie musimy się piąć niecałe 200 metrów do góry, bo nasza chata jest tam. Jeszcze nawet nie wjechaliśmy do połowy, a już widać, jak wysoko jesteśmy. Podsumowanie dzisiejszego dnia. Zrobiliśmy 50 km, 1400 metrów przewyższenia. Zdążyliśmy zmoknąć i wyschnąć. A jak chodzi o stany baterii na koniec dnia, to ja mam 34%, a Tomek ma 29%. Więc wniosek jest prosty, tak jak mówiliśmy w poprzednim filmie. Jak się zamienimy, to mówiliśmy, że będzie taki sam wynik, ale jednak mam prawie 10% więcej, więc wszystko zależy od wagi i jak noga daje, więc jutro jeszcze oczywiście będę testował czerwonego i wyczekujcie jutrzejszego filmu, bo jutrzejsza trasa będzie gruba, więc dobranoc, trzymajcie się.